Jeśli kiedykolwiek nudziła Ci się gra w Minecraft lub chciałeś coś w nim zmienić, ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Ja nazywam się Suwalek piętnaście i dzisiaj pokażę Ci, jak zainstalować mody. Dzisiaj zainstalujemy Forge'a, bo są jakby dwa takie główne instalatory, jest to Forge i Fabric. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak się instaluje Forge'a. Fabrica jest też bardzo łatwo zainstalować. To nie jest problem, mogę Wam, poka- mogę wam też zrobić filmik w przyszłości, jak się takiego Fabrica instaluje. Zrobimy Forge'a, ponieważ na niego wchodzi więcej modów, są one lepsze. No i Forge był od zawsze, a Fabric jest nowy. Zatem bez przedłużania przechodzimy do instalacji. Przechodzimy sobie na oficjalną stronę Forge'a, na której mamy wszystkie możliwe wersje, znaczy prawie wszystkie możliwe wersje Minecrafta, do których także możemy zainstalować Forge'a. I wtedy pobieramy sobie najnowszą wersję. Ja będę pobierać Forge'a jeden siedemnaście jeden. Klikamy installer i tu w tym rogu pobiera się nam ten plik. Ja już go mam pobranego, więc zaraz się zobaczymy. Przed jakby zainstalowaniem Forge'a pamiętajcie, że wersję, którą chcecie zainstalować Forge'a, najlepiej czasem uruchomić na sucho, ponieważ jeśli długo gracie na innej wersji, na przykład jeden osiem, to ta wersja, na którą na przykład ta starsza jeden siedemnaście jeden na przykład, na której chcecie zainstalować Forge'a, to czasami mogą wystąpić pewne komplikacje, nie muszą, aczkolwiek mogą, więc czasami lepiej sobie odpalić na sucho, wyłączyć i instalować Forge'a. E, teraz tak, klikacie na niego prawym przyciskiem, e, dajecie otwórz za pomocą i Java. E, do, domyślnie powinniście mieć Javę zainstalowaną, bo bez tego Minecraft nie chodzi, ale jakkolwiek e, czasami jednak tej Javy nie ma, więc nie wiem, jakim cudem wtedy działa Minecraft, ale czasami tej Javy nie ma, więc sobie zainstalujcie najnowszą wersję i otwórzcie wtedy ten plik za pomocą Javy. Otwieramy i dajemy install client, nic nie przełączamy, możecie sobie zmienić lokalizację, ale najlepiej, żeby została tutaj ta ścieżka. I mamy pobranego Forge'a. Teraz wchodzimy w naszego instalatora Minecraft, a raczej launchera. Jak możecie zauważyć, po wejściu w launchera od razu pokazuje nam się Forge jeden siedemnaście jeden i możemy już na nim odpalić. Jeśli go tutaj nie zobaczycie, możecie sobie rozwinąć. Jeśli go nie zobaczycie w rozwinięciu, to wchodzimy sobie wtedy w instalację, dajemy nowa instalacja, najnowsze, znaczy rozwijamy wersję i szukamy sobie naszego Forge'a. Mój, tu mam Fabrica, tu mam Forge'a na jeden szesnaście pięć i tu mam tego Forge'a. Mam dwa Forge'e. Proszę bardzo. I tutaj możecie sobie potem dać stwórz, ja sobie nie tworzę. I odpalamy tego Forge'a właśnie. Mamy, podajemy, że rozumiemy i gramy.
Jak możecie od razu zauważyć, mamy tutaj e, zakładkę modyfikacje. To jak sobie do niej wejdziemy, możemy zobaczyć wszystkie nasze zainstalowane modyfikacje. Ja nie mam żadnej, e, więc ja na razie wam nic nie pokażę. I teraz jak te mody jakby wgrywać? No pierwszy sposób, no to otwieramy folder i od razu mamy, tylko że wtedy trzeba wychodzić z Minecrafta, trzeba go zamknąć, więc e, jakby troszkę nieporęcznie, no ale o, jak to lubi. E, ja wolę inny sposób, bo zazwyczaj jak pobieracie mody, macie e, wyłączonego Minecrafta, więc wchodzicie sobie wtedy w pasek wyszukiwania, wpiszecie e, procent app data procent, dajecie enter. E, wchodzicie sobie w Minecraft, będziecie mieli to u góry, ja mam tu na dole i tutaj wchodzicie sobie w mods i do modów sobie wrzucacie pliki, jakie chcecie. E, warto sobie utworzyć tego skrót na pulpicie, żeby nie musieć cały czas tu wpisywać, latać. Będzie wam pod ręką, wtedy też nie musicie odpalać co chwilę Minecrafta. I w sumie tyle, no. Tak się właśnie instaluje Forge'a. Możecie tutaj wrzucać mody jakie chcecie. Ważne, żeby były zgodne z wersją. E, niedługo pojawi się też filmik dotyczący problemów z instalacją modów i możliwe też, gdzie pobierać mody. Więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten poradnik się wam przydał. Do zobaczenia i cześć.